To jest e, w sumie e, moja siostra,
To jest mój brat. Jesteśmy rodziną. I rodzina to w ogóle jest grupa takich osób, które są wplątane w różne zawiłe relacje. Trochę od siebie uzależnione, trochę zmuszone się kochać, mimo tego, że różni ich i płeć, i wiek, i, i, i status. Ale jednak to jakoś zwykle wychodzi. Nikt mnie tak nie denerwuje jak moja rodzina i nikogo nie kocham bardziej niż moją rodzinę.
e, moja rodzina się liczy się trochę.
Mhm.
E, Nie, nie trochę, bardzo, bar, bardzo. Bo e, moją rolą gram e, syna. I b, b, bardzo dobrze radzę ze, ze stresem.
No, zazdroszczę.
I chciałbym powiedzieć, że my dwoje gramy dla, dla widzów, bo my budujemy naszą pre, pre, premierę. Słuchaj, no.
Budujemy swoją rodzinę.
No. Jesteśmy rodziną, mamy się wspierać, wspierać, opiekować się, dawać ogromne szanse i wybaczać sobie i być troskliwy,
Wybaczać sobie. Tak, i akceptować siebie nawzajem.
tak, i nad, opiekować się.
I opiekować się.
Moja praca Justyny i nasza, nasza Teatru dwadzieścia jeden to jest ogromna szansa przed naszą premierą.
Mhm. Tak.
I musimy to tutaj zaakceptować i bierzemy się za roboty.
Bierzemy się za robotę, chcemy przedstawić model rodziny takiej, jaką sobie wyobrażamy my.